Pierwszy świecący przedmiot, szósty przedmiot, dwa świecące pozostałe przedmioty. Hejka, ja jestem Gabi, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Sezon drugi w Brawl Stars nieubłaganie zbliża się ku końcowi. Zostały już tylko 2 tygodnie z latem potworów i przywitamy już niedługo nowy sezon. Ja oczywiście nie mogę się doczekać, bo zapewne nowy sezon wiąże się z nową postacią. Na razie jeszcze nic nie wiemy, ale już na pewno niedługo pojawią się pierwsze sneak peeki, ponieważ zostały już tylko, tak jak wspomniałam wcześniej, 2 tygodnie. No i w czasie tego oczekiwania nie próżnowałam i wbijałam kolejne misje i moi drodzy, dzisiaj sobie odbierzemy 70 poziomów karnetu. Jak widzicie, brakuje mi już naprawdę niewiele, żeby wbić ten 70 poziom, za który, uwaga, jest Mecha Paladin Surge, czyli nowy skin do Surge'a, który jest przekozacki. Surge'a po drodze już odebrałam za 30 poziom, żeby móc sobie nim grać. Już mam na nim 500 tysięcy... No raczej nie tysięcy, <laughs> 500 pucharków. Tutaj Wam zostawię odcinek. Ale nie odbierałam jeszcze żadnych nagród z karnetu, więc dzisiaj na tym odcinku odbierzemy sobie wszystkie nagrody. Będzie to jeden z przyjemniejszych odcinków. Uwielbiam odcinki, w których odbieram jakieś nagrody. Więc już teraz zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków, w których otwieram skrzynki, czy odblokowywuję poziomy w karnecie i odbieram nagrody. Wiecie, co robić. Od czego musimy zacząć, moi drodzy? Brakuje mi do 69 poziomu 301 tokenków. No i jeszcze będę musiała mieć 600 do 70 poziomu. Więc, moi drodzy, będziemy musieli sobie wspólnie jeszcze zrobić jakąś misję. Ja już zaczęłam robić pewną misję, która daje naprawdę dużo. Tutaj macie, moi drodzy. Wygraj gry 10 razy z Jackie, która daje 500 tokenków i wygraj 10 gier na nagrodzie, czyli na jednym z moich ulubionych trybów. Jackie muszę wygrać jedną gierkę i muszę dwie gierki wygrać na nagrodzie. Do zrobienia. Ja tu jestem zwarta i gotowa, żeby grać właśnie z takimi przeciwnikami jak El Primo. Ratujemy tutaj naszą koleżankę, wciągnę ich. Dobrze, bo pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi. Fantastycznie. Mamy tutaj double killa. No i z Bo mamy dużo więcej widzenia. I to zawsze pomaga. Wciągniemy sobie tutaj koleżków. Moi drodzy, Jackie jest fantastyczna na tą mapkę. O, o, o. Tu jeszcze są bomby. Nie no, Bo jest potężny, powiem Wam szczerze. Nie wiem, jakim cudem mnie Poco trafił. Nie mam pojęcia. Ale nie wygląda to wcale najgorzej jak na początek. Idzie El Primo. Nie, no ja nie wiem, on tu wchodzi jak w masełko. Jakby mi się te ataki szybciej ładowały, to by było super. Dziękuję. Dobra. O, muszę uciekać teraz przed tym Bo. Nice, moi drodzy. Zostało już tylko 20 sekund, więc ja tutaj robię co mogę. Piękne to jest, moi drodzy, piękne. Taką gierkę chciałabym widzieć jeszcze jedną. Jak widzicie, mamy wygraną Jackie, więc już dostaniemy 500 tokenków. Zgadza się, moi drodzy. I żeby dostać 500 tokenków za wygraną w nagrodzie, musimy wygrać jeszcze jedną gierkę. Mimo tego, że już zadanie na Jackie odblokowałam, to zostawię sobie ją, bo fajnie mi się nią gra. Gramy z Emz i z Rosą, więc będzie fajnie, moi drodzy. Tylko na szelkę trzeba uważać, naprawdę.
Tutaj powinien ktoś być. Dokładnie, moi drodzy, przyciągamy wszystkich! Dobrze, wszyscy zostali pokonani. Niestety ktoś mnie zniszczył. Nie wiem, kto to był. Chyba Shelly. No i po co zmarnowałeś tego <laughs> ulta? Po co? Tutaj chyba od tej strony będzie szła Shelka. Dokładnie. No muszę ją pokonać, muszę. Okej, Shelly pokonaliśmy, więc fantastycznie. Niestety mnie też pokonali. Ja idę tutaj z Ems. No Shelly, no nie, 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 no Shelly jest przepotężna. Musimy wygrać ten pojedynek, moi drodzy, a i tak nie wiem, czy to nam pomoże, żeby wygrać. No niestety. Bywają i takie gierki, wydaje mi się, że w następnej na pewno uda mi się wbić 70. poziom karnetu. Ale super, mamy Tarę, to będzie fantastyczny mecz. I dla przypomnienia, moi drodzy, ja gram dzisiaj z randomami, więc dlatego mogę mieć troszeczkę trudniej. Ta gra również wygląda tak samo jak ta, którą miałam przedtem, przed tą przegraną. Też mi tak wszystko fajnie wychodziło. O nie, dobra, tam niepotrzebnie weszłam. Chciałam dwie pieczenie na jednym ogniu, ale przesadziłam, miałam mało życia. Dobra, ja nie wiem, czy oni już nie rezygnują. Ja nie wiem, czy ja na ich miejscu bym nie zrezygnowała w sumie. Ło, całą trójeczkę, nice! Po to właśnie jest Jackie. Żeby sobie tak obciągać całą trójeczkę. Uuu, dobra, uważamy, uważamy. No Tara tutaj nam zrobiła gierkę. Ja gram dobrze, ale Tara gra ultra dobrze. Dobra, jesteśmy OP teamem. OP team! 57? Ej, wydaje mi się, że kiedyś miałam 60 kilka, chyba 64, ale 57 to jest przepotężny wynik, moi drodzy. Gwiazda gry jest tylko jedna. Odbieramy naszą nagrodę za 10 wygranych w nagrodzie, uwaga. 500 żetonów i wbijamy 70. poziom karnetu. Uwaga! Mamy to, moi drodzy! Już tylko skrzyneczka mi się pojawia, czyli 70. poziom karnetu. Właśnie teraz został przeze mnie osiągnięty, jestem mega szczęśliwa. Powiem Wam szczerze, że wbijanie tego karnetu nie było ultra trudne. Ja też nie robiłam wszystkich tych, mogę Wam pokazać w sumie. Zostało mi dużo tych zadań jeszcze, nie zrobiłam ich wszystkich. Zazwyczaj skupiałam się na tym, żeby robić te zadanka, które pokazują Wam się codziennie i które codziennie Wam się zmieniają. No i zawsze robiłam te z robotami, ponieważ tutaj za każdy poziom macie kolejną nagrodę, więc jak zrobicie 5 poziomów, co czasami się nie udawało, czasami się udawało, to zawsze dostaniecie tokenki, więc to jest ultra fajne, ale jakoś nie tryhardowałam z wbijaniem tych misji. Przy okazji robiłam na przykład, nie wiem, 3 na raz, no i faktycznie te poziomy bardzo szybko się wbijały. To tyle, moi drodzy, z gadania o karnecie, a my przejdziemy sobie do odbierania nagród. Tutaj, jak widzicie, na pierwszym odcinku sobie już coś odebrałam, ale to nic, odbierzemy sobie od trzeciego poziomu wszystkie aż do 70. I pewnie możecie się dziwić i zastanawiać, Gabi, dlaczego odbierasz teraz nagrody, skoro za 14 dni będzie nowy sezon i prawdopodobnie nowa postać. Moi drodzy, jak wyjdzie nowy karnet, to również go kupię i również będę go wbijać, ponieważ sprawia mi to ultra dużo radości, że mogę sobie, wiecie, to co wbiję teraz odebrać. A przy okazji w grze pojawiło się bardzo dużo drugich gadżetów, więc mogę dzisiaj wydrobić naprawdę dużo rzeczy. No i mam nadzieję, że coś fajnego mi ze skrzynek faktycznie Wypadnie. Lecimy, moi drodzy, z dużą skrzynką za trzeci poziom. Mamy monetki i do tego punkty mocy do Surge'a. Jedyna postać, do której dostaję punkty. Odbieramy sobie również pieniążki, które na pewno mi się przydadzą, ponieważ chciałabym w końcu kupić jakiś złoty skin. Otwieramy zwykłą skrzyneczkę, odbieramy wszystkie nagrody, które dostaliśmy z zwykłej skrzyneczki i mamy dzisiaj naprawdę dużo skrzyneczek. Kolejne monetki i kolejne punkty mocy do Surge'a. Mam nadzieję, że dużo tych punktów mocy uzbieramy i w końcu będę mogła go sobie wbić na wyższy poziom mocy. Pierwszy świecący przedmiot, moi drodzy. Ale dużo punktów mocy w ogóle dostałam. Uwaga! Star Power do Piperki. Jejku, jak fantastycznie. Już mam jeden Star Power do Piperki, teraz mamy drugi. Nieprzerwane strzelanie, gdy podczas swojego ataku Piper trafi wroga, natychmiast przeładowuje 0,3 sztuki amunicji. Przejdziemy sobie... Czemu się to tak przesuwa? Przejdziemy sobie do kolejnych skrzyneczek. Moi drodzy, monetki, bardzo dużo, punkty mocy do Surge'a i w końcu jakieś bonusy. Odbieramy kolejne pieniążki. Nie spojrzałam, ile miałam pieniążków na samym początku. Wy będziecie pewnie widzieć na nagraniu. Wydaje mi się, że około 3000. No jak wiecie, na złotego skina potrzebujemy dużo, dużo więcej, więc zobaczymy, co się dzisiaj uda z naszego openingu uzbierać. Uwaga, kolejna skrzyneczka. No niestety, w tej skrzyneczce nic ciekawego nie wypadło. Lecimy dalej. Kolejna duża skrzynka, monetki, punkty mocy do Surge'a i podwajacz żetonu. Mamy pierwszego megaboxa za 10. poziom. Uwaga, moi drodzy, 161 monetek, bardzo dużo. I 130 punktów mocy do Surge'a, no to już jest potężne. Kolejne skrzyneczki, czyli to, co lubimy najbardziej i mamy dwa pozostałe przedmioty. Monetki, punkty mocy do Surge'a i drugi świecący przedmiot. Uwaga! Kolejny Star Power, już drugi dzisiaj. Tym razem do Tika porządne smarowanie. Gdy Tik nie odnosi obrażeń i nie atakuje, odzyskuje punkty życia o 2 sekundy szybciej niż normalnie. Lecimy, moi drodzy, z kolejnymi. O, mamy punkty mocy. Zapomniałam, że punkty mocy też są w tym. Lecimy, moi drodzy, dalej. W tej skrzynce nic ciekawego. Okej. Mamy kolejną dużą skrzynkę. Dużych skrzynek jest tu naprawdę dużo. Pierwsze gemy z karnetu, 10. Powiem Wam szczerze, że troszkę mi smutno, gdy już w skrzynkach nie mamy gemów, ponieważ jak były gemy, to naprawdę dużo byłam ich w stanie wydrobić z takiego zwykłego openingu. Mamy co mamy, moi drodzy. Otwieramy kolejną dużą skrzyneczkę. 33 monetki i kolejny już trzeci świecący przedmiot. Uwaga! Pierwszy gadżet dzisiaj! I to do Mortisa jest jak fantastycznie! Jest to ten spinner combo, czyli jeżeli Mortis rozkręca swoją łopatę, to uderza wszystkich przeciwników dookoła siebie, zadając 1300 punktów obrażeń. Lecimy dalej, moi drodzy. Odbieramy monetki. I kolejna skrzyneczka, uwaga. Tutaj nic ciekawego, no niestety. Musimy troszeczkę przyspieszyć, bo widzę, że troszkę trwa ten nasz opening, a chciałabym wszystko tak jakby w jednym ciągu zatrzymać, bo bardzo lubię takie openingi na moim koncie. Bardzo dużo monetek i bardzo dużo punktów mocy do Surge'a. Wydaje mi się, że już niedługo go sobie Wymaksujemy, uwaga, duża skrzyneczka. No niestety, ta okazała się pechowa, znaczy szczęśliwa, bo mam monetki i punkty mocy do Surge'a, ale pechowa w tym sensie, że nie ma nowego przedmiotu. Bardzo dużo monetek i bardzo dużo potężne punkty mocy do Surge'a. Wydaje mi się, że już jesteśmy bliziutko wymaksowania. W kolejnej skrzyneczce też niestety nic i mamy kolejną dużą skrzynkę, uwaga. No niestety. Nic ciekawego, mamy 20 klejnotów, więc już jest lepiej. Troszeczkę to, co powiedziałam wcześniej. Czemu tu się nic nie świeci? A, wymaksowaliśmy Surge'a, kozacko. Żaden z Twoich zadymiarzy nie może otrzymać 100 punktów mocy. Czy zamiast tego chcesz otrzymać inną nagrodę? Dobra, dajcie mi jakąś inną nagrodę. Dostaliśmy dużą skrzyneczkę. Miałam nadzieję, że coś takiego, wiecie, całkowicie innego. Ale nie, moi drodzy, już będziemy tylko odbierać monetki, więc ten opening przejdzie bardzo, bardzo szybko. Odbieramy kolejną skrzyneczkę. Tutaj też nic, moi drodzy. Odbieramy zwykłą skrzynkę za mniejszą ilość punktów, więc w sumie odbieramy już tylko pieniążki. Ale tak jak Wam powiedziałam wcześniej, pieniążki na pewno mi się przydadzą, ponieważ zbieram sobie na złotego skina, więc otwieramy, moi drodzy, dalej i dojdziemy teraz do bardzo ważnego momentu, ponieważ jest to czwarty pozostały przedmiot, tym razem kolejny gadżet, gadżet do Colta, do mojej jednej z ulubionych postaci. Colt natychmiast przeładowywuje dwie sztuki amunicji, jest to bardzo, bardzo przydatne. Colt zadaje bardzo dużo obrażeń ogólnie postaciom, więc ten gadżet jest prze, przekozacki. Mamy 30 poziom, odbieramy za niego Megaboxa, Surge'a już odebrałam i szczerze powiedziawszy to było całkiem niedawno, a dzisiaj już odbieramy 70 poziom karnetu, więc mega spoko. Lecimy z Megaboxem 630. Jezu, ja na pewno będę miała dzisiaj tego złotego skina. Odbieramy odznaki od Surge'a, moi drodzy, ta jest przesłodka, ale niestety jest smutaśna, ale i takie mecze bywają w Brawl Stars, że przegrywacie, więc taka smutaśna minka też musi być. Kolejne skrzyneczki, 39 i pozostały przedmiot, czyli dzisiaj już piąty. To jest naprawdę szczęśliwy opening. Uwaga! Gadżet już trzeci. Gadżet do Tika, czyli dzisiaj dostałam dwa gadżety do Tika. Czy to był Star Power? Nie, wcześniej dostaliśmy Star Power, z tego co mi się wydaje. Mamy gadżet zapasową minę do Tika, który wykonuje błyskawiczny zryw, zostawiając na ziemi jedną minę. Lecimy dalej, moi drodzy. Jezu, naprawdę dzisiaj mam tak dużo tych nowych przedmiotów, że naprawdę będzie co testować, więc ja się cieszę na kolejne nowe odcinki z Brawl Stars. Ta emotka najbardziej mi się podoba z Surge'a, bo jest prze, prze słodziaśna. Już zostało nam mniej niż połowa skrzyneczek, uwaga. I szczerze powiedziawszy, nie wiem, co mam Wam mówić, ponieważ odbieram już tylko i wyłącznie pieniążki, niestety. Albo takie piękne piny macie tutaj walecznego Surge'a, przekozacki. Szósty przedmiot! Szósty pozostały przedmiot, uwaga! Gadżet kolejny, tym razem do Bo. Zapalnik naciągowy, Bo błyskawicznie odpala swoje miny, to jest fajne do rozwalania ścianek, przeszkód.
No i do tego, żeby na przykład rozwalić obszarowo bardzo dużą ilość zadymiarzy. Lecimy, moi drodzy, dalej, ponieważ no to już jest szósty mój pozostały przedmiot w skrzynkach, więc jestem przeszczęśliwa. Jest to naprawdę udany opening, uwaga. Mamy megaboxa, moi drodzy. I tutaj mamy bardzo dużo pieniążków i tylko podwajacz żetonów. Już, moi drodzy, zbliżamy się do 50 poziomu, czyli już do prawie końcówki bym powiedziała. Spocony Surge tutaj był, ok. Otwieramy skrzyneczkę za 51 poziom. Uwaga, nic ciekawego niestety w niej nie ma. Jejku, jak ja bym chciała mieć takie podstawowe konto. W sumie chciałabym taki karnet, wiecie, odbierać cały na zerowym koncie. To by było przekozackie. Siódma rzecz, rozumiecie to? Siódma dzisiaj już rzecz. Kolejny gadżet, gadżet do Franka. Frankiem już nie grałam naprawdę dawno, więc jestem mega szczęśliwa, że mam do niego gadżet, ponieważ będę mogła do niego sobie wrócić. Frank pozbywa się wszystkich szkodliwych efektów i chwilowo staje się odporny na ogłuszenie, spowolnienie i odepchnięcie. Kolejna odznaka, tym razem taki rycerski Surge. 55 poziom i megabox właśnie za ten poziom. Miałam nadzieję, że jeszcze jakiś gadżet albo Star Power nam wyskoczy, ale jak widzicie, na razie nic nie ma. O, jest! Jejku, wykrakałam to! Ósmy pozostały przedmiot. Naprawdę i ciężko jest mi w to dzisiaj uwierzyć. Uwaga. Star Power do Mortisa, czyli dzisiaj już dostaliśmy gadżet i Star Power do Mortisa, więc Mortis będzie naprawdę w naszym wykonaniu potężny. Mortis zyskuje pasek sprintu. Gdy jest on pełny, zasięg sprintu zwiększa się o 75%. Nice. Po wykonaniu 3 sprintów potrzeba 3,5 sekundy, aby pasek się naładował. Lecimy z 60 poziomem, więc już jesteśmy naprawdę blisko końca. Kolejna mega skrzynka. Wściekły, wkurzony Surge. Fantastyczna jest ta emotka. Lecimy, moi drodzy, dalej. Przyspieszamy. W sumie to nie zwalniamy tempa. Nie wierzę. Naprawdę jestem w ciężkim szoku dzisiejszego openingu. Kolejny pozostały przedmiot. Uwaga. Kolejny gadżet, tym razem do Emz i ten gadżet jest fantastyczny, ponieważ jeżeli ktoś do Was na blisko podejdzie, możecie go odepchnąć i przy okazji zadać mu 500 punktów obrażeń. Na pewno będziemy go razem testować. Odbieramy klejnociki, klejnocików nigdy nie jest za mało, powiem Wam szczerze. I Megabox za 65 poziom. Uwaga, czy coś ciekawego w nim wypadnie? Niestety, podwajacz żetonów. Lecimy, moi drodzy, odbieramy 300 monetek, kozacko. Kolejną odznakę do Surge'a. Troszeczkę się zrobiło to już nudne, moi drodzy, gdy nie ma tych różnych nagród, ale mimo wszystko, no nie. Dwa świecące pozostałe przedmioty. Już przekraczamy 10 przedmiotów, moi drodzy, w dzisiejszym openingu. Uwaga! Mamy gadżet do... <laughs> Jejku! Uwielbiam ten gadżet, to są łapy niedźwiedzia, czyli ogłuszenie przeciwników. Gadżet jest naprawdę OP, ja nie będę tutaj się rozdrabniać nad nim. Mamy kolejny gadżet, czyli gadżet do kruka. Kruk otrzymuje tarczę, która pochłania 60% zadawanych mu obrażeń przez 3 sekundy. 68 poziom. I czy ja jeszcze mogę dzisiaj coś trafić? Nie wiem. Wiem tyle, że za 70 poziom dostanę fantastyczny mecha paladyn do Surge. No nie!
<laughs> Nie chce mi się w to wierzyć, uwaga! Kolejny gadżet, tym razem do Daryla. Zwijacz obrotowy. Daryl wiruje, ziejąc huraganowym ogniem we wszystkie strony. Każdy strzał zadaje 40-400 obrażeń i ładuje jego superatak o 25%, jeżeli trafi swoich wrogów. Tyle rzeczy mi się jeszcze nigdy w żadnym openingu nie trafiło. Odbieramy podwajacz żetonów. I moi drodzy, ostateczna nagroda, czyli Mecha Paladin Surge. Skin do Surge'a. Uwielbiam skiny w karnetach, ponieważ one zazwyczaj są bardzo, bardzo ładne. W pierwszym karnecie mieliśmy Gale'a, tego takiego z wężem. Ten też jest mega ładny, więc odbieramy. Nowa postać, moi drodzy, w dzisiejszym openingu, czyli Mecha Paladin Surge. Przekozacki jest ten skin, naprawdę. Zobaczcie na ten widok. Wszędzie świecą się wykrzykniki czerwone. Przekozacko to wygląda. Ja muszę wszystko to przetestować. Chyba mi nie starczy naprawdę dni, nocy, miesięcy. Ulepszymy sobie, moi drodzy, chyba, chociaż nie, ja mam tak, kurczę, pieniążków mi szkoda. <laughs> Zbierałam na tego złotego skina. Na pewno sobie teraz bierzemy Mecha Paladyna Surge'a, bo ten skin bardzo mi się podoba. No nic, moi drodzy, ulepszymy sobie Surge'a. Fajnie mieć go na maksymalnym poziomie, będziemy mogli do niego dropić gadżety i star powery, więc mega spoko. Jak widzicie, zostało mi 17 tysięcy monetek, czyli brakuje mi niecałe 8 tysięcy. To jest jeszcze bardzo duża liczba monetek. No nic, będę musiała jeszcze sobie zbierać. I moi drodzy, ja już nie mogę się doczekać kolejnego, trzeciego już sezonu w Brawl Stars. Wydajcie znać, czy udało Wam się odblokować 70. poziom karnetu i czy tak jak ja odbieracie go teraz, czy zostawiacie go na następny sezon. Powiem Wam szczerze, że rozsądniejszym na pewno jest zostawić go na kolejny sezon, ale ja wiem, że w nowym sezonie również kupię karnet i również będę odbierać nagrody z tego karnetu, więc nic mi się nie zmarnuje, a dzisiaj naprawdę był przepotężny odcinek. Już nie wiem w sumie, ile mamy gadżetów. Tyle mamy gadżetów i tyle mamy nowych Star Powerów. Jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych openingów, to jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to zejdźcie na dół, wciśnijcie czerwony przycisk subskrybuj, obok niego malutki dzwoneczek. Zapraszam Was również na mój drugi kanał Mano i Gabi, gdzie pojawiają się przekozackie filmy z ekipą, z przeróżnych gier, więc serdecznie Was zapraszam. W opisie do tego filmu znajdziecie linki do mojego Instagrama oraz TikToka, więc wpadajcie. A ja na dzisiaj będę się już z Wami żegnać. Trzymajcie się, pa pa!